Jak radzić sobie z lękiem przed zmianami? W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o lęku przed zmianami i sposobach radzenia sobie z nim. Wiem, że zmiany są nieuniknione, a życie jest dynamicznym procesem, który wymaga ciągłego przystosowania się do nowych sytuacji. Jednak dla wielu z nas zmiany są przerażające i wywołują w nas lęk. W tym materiale omówimy kilka sposobów, które pomogą Ci radzić sobie z lękiem przed zmianami. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że zmiany są naturalną częścią naszego życia. Nie można ich uniknąć, ale można nauczyć się radzić sobie z nimi. Jeśli spojrzysz wstecz na swoje życie, z pewnością zauważysz wiele zmian, które przeszedłeś. Być może były to zmiany w szkole, pracy, w związkach, w miejscu zamieszkania, czy też w samym sobie. Często okazuje się, że to właśnie zmiany prowadzą nas do nowych i lepszych możliwości. Drugim krokiem jest identyfikacja lęku. Zanim zaczniesz działać, musisz zrozumieć, co dokładnie powoduje twój lęk przed zmianami. Czy obawiasz się niepewnej przyszłości? Czy obawiasz się utraty kontroli? Czy obawiasz się, że nie poradzisz sobie ze zmianami? Gdy zidentyfikujesz źródło swojego lęku, łatwiej będzie ci znaleźć sposoby na jego przezwyciężenie. Kolejnym krokiem jest akceptacja. Musisz zaakceptować fakt, że zmiany są nieuniknione i zrozumieć, że musisz się do nich przystosować. Nie możesz kontrolować wszystkich wydarzeń w swoim życiu, ale możesz kontrolować swoją reakcję na nie. Akceptacja pomoże ci zmniejszyć napięcie i lęk, co umożliwi bardziej efektywne działanie. Następnie skup się na korzyściach, jakie przyniesie ci dana zmiana. Często koncentrujemy się na negatywnych aspektach zmian, a zapominamy o pozytywnych. Zastanów się, jakie korzyści przyniesie ci dana zmiana. Czy to może być szansa na rozwój osobisty lub zawodowy? Czy to może być okazja, by poznać nowych ludzi i zdobyć nowe doświadczenia? Koncentruj się na korzyściach, będziesz miał motywację do przystosowania się do nowej sytuacji. Kolejnym krokiem jest przygotowanie się na zmiany. Jeśli możesz, zacznij przygotowania przed zmianami, zastanów się, jakie umiejętności będą dla Ciebie przydatne w nowej sytuacji i rozpocznij naukę. Jeśli zmiana dotyczy pracy, zacznij szukać informacji na temat nowych obowiązków i wymagań.
Im lepiej przygotowany będziesz, tym łatwiej będzie Ci przystosować się do nowych warunków. Kolejnym krokiem jest działanie. Kiedy już zrozumiesz, co powoduje Twój lęk przed zmianami, zaakceptujesz fakt, że zmiany są nieuniknione, skupisz się na korzyściach i przygotujesz się na zmiany, nadszedł czas na działanie. Nie odkładaj tego na później, ponieważ im dłużej będziesz zwlekać, tym trudniej będzie Ci przystosować się do nowych warunków. Zacznij działać już dziś, nawet jeśli są to niewielkie kroki. To pomoże Ci zbudować pewność siebie i przezwyciężyć lęk przed zmianami. Ostatnim krokiem jest szukanie wsparcia. Nie musisz radzić sobie z lękiem przed zmianami sam. Warto szukać wsparcia wśród rodziny, przyjaciół, a także specjalistów. Czasami potrzebujemy kogoś, kto wesprze nas i pomoże przejść przez trudne momenty. Nie krępuj się szukać pomocy. To nie jest oznaka słabości, a wręcz przeciwnie. To znak dojrzałości i świadomości swoich potrzeb. Podsumowując, lęk przed zmianami to naturalna reakcja organizmu, ale nie powinien on nas ograniczać. Możemy nauczyć się radzić sobie z nim poprzez identyfikację lęku, akceptację, koncentrację na korzyściach, przygotowanie się na zmiany, działanie i szukanie wsparcia. Pamiętaj, że zmiany to część życia, a ich przezwyciężenie może prowadzić do nowych i lepszych możliwości. Nie bój się zmian i przystosuj się do nich, a z czasem zaczniesz patrzeć na nie jako na szansę na rozwój i pozytywną zmianę w swoim życiu. Lęk przed zmianami to naturalna reakcja organizmu, ale z pomocą naszych wskazówek możesz nauczyć się go przezwyciężać. Pamiętaj, że nie musisz radzić sobie z nim sam. Szukaj wsparcia wśród bliskich lub specjalistów. Nie zapomnij także, że subskrybując mój kanał będziesz miał dostęp do kolejnych porad i wskazówek na różne tematy, które pomogą Ci w rozwoju osobistym i osiąganiu swoich celów. Dziękuję za uwagę. Jestem Ci niezmiernie wdzięczny, że możemy razem rozwijać naszą społeczność. SiłaNaszychSłów.